Mam na imię Karina i chociaż nie mam jeszcze czterdziestu lat, zauważyłam, że skóra w okolicach żuchwy zaczęła tracić swoją jędrność. Dlatego też zdecydowałam się na zabieg wolumetrii u pani doktor.
Pacjenci, którzy przychodzą do mojego gabinetu, przede wszystkim stawiają na naturalność. Zależy im, żeby zabiegi spowodowały, że wyglądają młodziej, lepiej, żeby poprawiło się ich samopoczucie. Ale nie bardzo zależy im, żeby otoczenie wiedziało, że coś było robione. Zanim zdecyduję się na wykonanie zabiegu, przeprowadzam dokładny wywiad medyczny z pacjentem dotyczący stanu zdrowia, czy nie ma przeciwwskazań do jego wykonania i pytam o historię poprzednich zabiegów, jeśli zabiegi były wykonane w innym gabinecie. Bardzo istotne, by wsłuchać się w oczekiwania pacjenta i wspólnie ustalić, jakie zabiegi są możliwe do wykonania i jakie przyniosą efekty. Moja pacjentka to trzydziestosiedmiolatka, której zależy na poprawie owalu twarzy i delikatnym podkreśleniu ust. Zabiegi, które wykonam, będą polegały na wstrzyknięciu usieciowanego kwasu hialuronowego do policzków, w linii żuchwy oraz do ust. Osobiście bardzo dużą wagę przywiązuję do jakości produktów, które stosuję do wypełnień. Muszą być renomowanej firmy z wieloletnim doświadczeniem. Wówczas ich stosowanie będzie bezpieczne dla pacjenta, a efekty przewidywalne. Przed zabiegiem z użyciem igły znieczulam skórę specjalnym kremem znieczulającym. Wówczas zabieg jest komfortowy i prawie niebolesny. Dodatkowo prawie wyłącznie stosuję wypełniacze kwasu hialuronowego, które zawierają w swym składzie dodatek środka znieczulającego, czyli lidokainę. Jeśli zabieg wykonuję kaniulką, to nie jest konieczne znieczulenie, ponieważ zabieg praktycznie jest zupełnie niebolesny. Pierwsze efekty widać właściwie zaraz po zabiegu i takie właściwości ma właśnie kwas hialuronowy. Jeżeli wykonuję zabiegi na przykład na policzkach czy na linii żuchwy, mogę powiedzieć, że yy, od razu po zabiegu pacjentka widzi osiemdziesiąt procent efektu. W pozostałych dniach, kiedy pacjentka pije więcej wody, kwas hialuronowy wiąże się z wodą i da po dwóch tygodniach całkowity, pełny efekt.
Jeżeli chodzi o zabieg modelowania ust, to właściwie zaraz od razu widać efekt zabiegu. W kolejnych dniach usta pacjentki będą obrzęknięte, dlatego też będą się wydawały trochę większe. Mogą też wystąpić siniaczki, które będą się wchłaniały przez około tydzień. Dlatego po okresie tygodnia pacjentki będą mogły się cieszyć z efektu pięknych, nowych ust. Zasadniczy wpływ na czas utrzymywania się efektów ma sam pacjent. To znaczy, jaki tryb życia prowadzi, jaki był wyjściowy stan skóry, czy dobrze się nawadnia, czy nie ma chorób współistniejących, na przykład chorób tarczycy. Bardzo duży wpływ ma również palenie papierosów. Udowodnione jest, że u pacjentów, którzy palą papierosy, efekty tych zabiegów utrzymują się krócej. Każdy pacjent, który wychodzi z mojego gabinetu, ma instrukcję, jak dobrze pielęgnować skórę. Zaopatrzony jest w odpowiednie kosmetyki do pielęgnacji skóry, a pacjentki, które miały wykonany zabieg powiększenia ust, dostają specjalne błyszczyki, które służą do pielęgnowania i nawilżania ust. Pani Karino, jesteśmy już po zabiegach. To jest dla Pani karta zabiegów. Tu są napisane rzeczy i preparaty, które miała Pani dzisiaj użyte.
Mhm.
A w ogóle jak się Pani czuje po zabiegu?
Super. No, czuję się bardzo dobrze, jestem zachwycona, nic mnie nie bolało praktycznie. Bardzo się cieszę, ponieważ zrobiłyśmy dodatkowo bródkę, o której nie myślałam, że tak wyjdzie. E, usta też bardzo fajnie wyszły naturalnie, bardzo się cieszę.
Dla Pani po zabiegu taki cold pack, który w kolejnych dniach po zabiegu, jak będzie obrzęk, będzie sobie Pani przykładała do ust, żeby zmniejszyć obrzęk i ewentualne siniaczki.
Mhm.
Po zabiegu na usta błyszczyk do nawilżania i do pielęgnowania właśnie ust. W prezencie od nas otrzymuje Pani taki zestaw produktów do pielęgnacji. To dla Pani.
Dziękuję bardzo.